Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was serdecznie na sierpniowe pudełeczko BeGlossy. To jest ostatnie pudełeczko z mojej subskrypcji sześciomiesięcznej, którą miałam. Wcześniej natomiast subskrybowałam BeGlossy, a właściwie Glossybox przez trzy miesiące, także w sumie upłynęło dziewięć miesięcy. I to pudełeczko po otwarciu samego kartonowego pudełka już przedstawia mi swój taki magazyn, który co jakiś czas miał właśnie się w pudełkach pojawiać, także myślę, że tutaj będzie dosyć dużo artykułów. No i te takie pomarańczki, które widzieliście w tym artykule, właściwie w tej gazetce, również pojawiają się na pudełku, czyli pudełko jest takie typowo wakacyjne, pomarańczowo-żółte z pomarańczką właśnie przekrojoną na pół i z wysysającym, a właściwie wyciekającym sokiem. Także może się prezentować fajnie, ja tak myślę przynajmniej. Mam taką nadzieję, bo jeśli jest to ostatnie moje pudełko, no to niech czymś nas fajnym zaskoczy. Ja czuję tutaj tak jakby właśnie cytrusy, także to jest coś też takiego nowego. No i co? Otwieramy to pudełko. Pudełko w środku oczywiście też tutaj ma akcent pomarańczowy. Kokardka po rozwiązaniu zaraz nam pokaże, co w sobie kryje to pudełko. E, mamy tutaj, no zobaczcie, znaczy wy tego nie poczujecie, ale ono pachnie dosłownie takimi cytrusami, także za chwilkę tutaj przejdziemy. Mamy też ulotkę czterdzieści procent rabatu do Zalando, więc jeśli jesteście zainteresowani, to tutaj macie właśnie ten kod. Jeśli kupujecie w Zalando, to może ten kod Wam się przyda. Ja sobie ulotkę zostawię na wierzchu, tak żeby móc tutaj posiłkować się tym, co tutaj zobaczę. Pierwszym produktem, właściwie jest tutaj dużo właśnie tego końskiego, a właściwie anielskiego włosia, też w kolorze pomarańczowym, także po prostu BeGlossy poszalał całkowicie. No i co my tu mamy? Widzę, że pudełko jest wypchane po prostu po brzegi, także super, super. Pierwszy produkt, który znalazłam, jest to ivostin. I już Wam mówię, co to jest. To jest żel do mycia hypoalergiczny Sensitia. Dzięki zawartości łagodnych substancji myjących delikatnie oczyszcza skórę twarzy i ciała, zapewnia odpowiednie nawilżenie skóry, przywracając jej miękkość i gładkość. Cena produktu to jest trzydzieści trzy pięćdziesiąt i tutaj mamy dwieście mililitrów. Czy tak jest tutaj właśnie w tym opakowaniu? Nie. Tutaj mamy sto mililitrów. Także jest to pół produktu regularnego, więc ja używam inny żel w tej chwili do twarzy, ale akurat ten mi się też jak najbardziej przyda, także to jest pierwszy produkt. Drugim produktem jest um, z firmy Joanna, Oleje Świata i to jest balsam do suchych miejsc trzy w jednym. Już Wam mówię, co tutaj mam. To jest prezent, wyczytałam, że to jest prezent właśnie Joanna. Balsam do suchych miejsc trzy w jednym i tutaj tak, dzięki połączeniu masła pomarańczowego i masła shea czy shea z witaminą E skutecznie odżywia i pielęgnuje suchą skórę. I cena produktu to jest sześć złotych, osiem gramów mamy w środku i to jest pełny produkt, także no taki prezent, wiecie, sześć złotych to też nie jest jakaś taka duża cena, ale jest to nowość, więc nie ukrywam, że Jestem tego ciekawa i tutaj tak, możemy to stosować do ust, łokci i paznokci, także no coś takiego bardzo e, oryginalnego myślę. No i właśnie ten zapach tej pomarańczy też tutaj, no może go nie czuć, ale wszystko pachnie w ogóle pomarańczą, więc to jest coś takiego. Następnym produktem mamy Kaszmir e, i to jest Illumin- Illuminator, rozświetlający krem liftingujący, bomba witaminowa dla osób o szarej, matowej i zmęczonej cerze, żyjących w szybkim tempie, narażonych na stres. Polecany jako regenerująca kuracja dla skóry wysuszonej. I tak, cena produktu to jest trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj w opakowaniu takim regularnym trzydzieści mililitrów, a my dostaliśmy piętnaście. I tak, powiem Wam, że e, ostatnio tak widzę, że chyba po raz trzeci już się pojawia, produ-, pojawiają produkty z firmy Kaszmir właśnie, z Dax Cosmetics. E, co no widzę, że tutaj bardzo ma ta firma takie, hmm, brzydko mówiąc, parcie, więc <laughs> no zobaczymy, co to będzie, ale tak, z jednego produktu, czy z tych kulek takich korygujących nie byłam zadowolona, z bazy jestem tak sobie zadowolona, bo jej nie używam dosyć często, a krem myślę, że no po prostu wypróbuję, zobaczymy i też Wam, Wam dam znać, jak to wygląda, jak on się sprawuje. Mamy po raz kolejny też firmę Olay, bo już to wcześniej mieliśmy taki krem chyba C C, o ile się nie mylę, który mi się nie sprawdził kompletnie. I to jest, co to jest. Ym, tutaj mamy krem pod oczy Olay Anti-Wrinkle. Pod oczy zawierający oceaniczne ekstrakty botaniczne, dostarcza skórze nawilżenie, pomagając zredukować oznaki starzenia wokół oczu. My tutaj mamy trzydzieści plus, czyli absolutnie jak najbardziej dla mnie. piętnaście mililitrów, czyli to jest pełen produkt i tutaj kosztuje to dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Także no krem pod oczy, zobaczmy może, jak on wygląda w środku. Jakie ma opakowanie, bo to też jest dosyć istotne, ale widzę, że to jest taka standardowa tubka. Ja kremów pod oczy też mam sporo, ale myślę, że on się przyda. Następnie dalej, cóż tutaj mamy? Mamy tutaj Nails Incorporated firmę Matte London i to jest um, Westminster Bridge Matte Top Coat. O, Top Coat, to mi się przyda, bo ja lubię top coaty. Cena produktu to jest pięćdziesiąt sześć złotych za dziesięć mililitrów um, i to jest pełny produkt, także po prostu szaleństwo, że coś takiego może tyle kosztować. Miałam kiedyś właśnie też z Glossyboxa, z tej firmy Nails Incorporated taki lakier w kolorze wiśniowym, który w ogóle był beznadziejny, więc mam nadzieję, że ten top coat będzie lepszy. Cena dla mnie to jest abstrakcja, ale no cóż, jeśli go dostałam za darmo, to jak najbardziej jest ok w tym momencie, na chwilę obecną, bez używania, bez próbowania. I widzę, że tutaj jeszcze mamy jakieś rzeczy, a więc mamy tutaj concealery, czyli korektory. Są to, jest to firma So Susan Cosmetics, zupełnie pierwszy raz słyszę. W ogóle poszaleli, naprawdę. Około osiemdziesiąt sześć złotych jest wa-, osiemdziesiąt sześć złotych jest wart ten produkt, to jest cztery gramy i to jest właśnie już, jak mówiłam, pełny produkt. Zestaw korektorów w czterech odcieniach, które perfekcyjnie ukrywają przebarwienia, drobne niedoskonałości cery, a także zatuszują cienie pod oczami. Coś takiego.
Powiem Wam szczerze, że ta cena osiemdziesiąt sześć złotych, ja nie wiem, w ogóle z kosmosu. I już mamy tutaj, w ogóle zwróciło nam się całe pudełko, więc no super sprawa. Takie ciemne to nie wiem, do czego będę używała, ale no taki produkt, taki właśnie preparat. Oraz mamy również um, mydełko, tak? Mydełko to jest również prezent, prezent z firmy Orqanique. I to jest właśnie ten zapach, który ja czuję w tym całym pudełku. Czyli takie właśnie no mydło, ale mydło takie, yy, takie bardziej w zapachu yy, pomarańczowe. Glicerynowe, pomarańcza z chili, mydło na bazie najwyższej jakości roślinnej gliceryny, wytwarzane ręcznie według tradycyjnych receptur. Zobaczcie, jaki on ma fajny tutaj właśnie zatopiony kawałek czegoś, co daje bardzo ładną taką strukturę. Tutaj mamy pięćdziesiąt gramów um, i cena to czternaście dziewięćdziesiąt za sto gramów. My mamy pięćdziesiąt gramów, także tak to wygląda. I ostatni produkt, także w ogóle mega dużo tych produktów, to mm, U B. U B, cóż to jest? Jest to firma U B Moisturizing Skin Cream. Cena produktu to czterdzieści osiem złotych za trzydzieści trzy gramy, a my mamy tutaj, widzę, że jest from Japan, także coś takiego azjatyckiego. My mamy mililitrów, właściwie nie wiem ile, ale mogę tylko... Tutaj mamy trzy gramy. O, wyczytałam, że to są trzy gramy i to jest krem nawilżający na bazie gliceryny, wzbogacony z witaminą E, witaminą B dwa i kamforę. Doskonale nawilża skórę. Także to jest ten krem. I właściwie powiem tak, ja miałam tutaj, chciałabym przeczytać, jaki miałam zestaw, jaki numer, bo wiem, że tam są właśnie zestawy, ale ostatnio zauważyłam, że BeGlossy już nie robi czegoś takiego, że są różne typy tych pudełek i te produkty w ubiegłym przynajmniej miesiącu były wszystkie takie same dla, dla każdej osoby, która zamówiła pudełko. W tej chwili ono już jest puste, ale powiem Wam, że tutaj te produkty, które znalazłam, czyli to wszystko, zobaczcie, tego jest, o, jest tego mega, mega dużo i ja jestem bardzo zadowolona w tej chwili. Jestem zadowolona z tego żelu, bo wiem, że go będę używała. To jest też taka e, farmaceutyczna firma, e, która może się okazać strzałem w dziesiątkę, mam taką nadzieję przynajmniej. E, także z tego jestem bardzo zadowolona. Jestem zadowolona również z tego tutaj trzy w jednym z Joanny, dlatego że lubię takie rzeczy, takie wielofunkcyjne. Te korektory, ja mam dużo korektorów, nie mam jakichś super potrzeb, żeby właśnie coś tutaj przykrywać, ale ta cena też tutaj jest duża i myślę, że nigdy bym tego nie kupiła sobie sama, a tutaj dostałam to w prezencie, więc jest super. No i trochę kremów, których mam dużo, top coat, który na pewno się przyda, więc tak naprawdę pudełko jest jak najbardziej trafione. Ono się nazywa Letnie Orzeźwienie i tutaj tak BeGlossy właśnie nam pisze, że wakacje dobiegają końca, ale my nie pozwolimy Ci o nich zapomnieć. No wiadomo, ten zapach tutaj powoduje to.
Pudełko zaprojektowaliśmy tak, by kojarzyło Ci się z beztroskim czasem i dodawało energii na cały rok. Gdy przetestujesz już wszystkie produkty, które znajdziesz w środku, użyj pudełka do przechowywania pamiątek z niezapomnianych wakacji. A może masz inny pomysł na wykorzystanie tego soczystego boksa. Także fajny pomysł, fajne produkty, super sprawa. I teraz takie moje podsumowanie. To jest ostatnie, tak jak mówiłam, pudełko i na pewno przez jakiś czas nie będę już zamawiała BeGlossy, pomimo tego, że widzę, że z miesiąca na miesiąc jest coraz lepiej, a właściwie tak się wydaje, że jest coraz lepiej. A dlaczego już nie zamówię? Dlatego, że dochodzę do wniosku, że bardzo dużo produktów, które dostaję, po prostu nie są trafione, to pro-, nie jest, nie jest trafionych po prostu w mój gust albo w moje potrzeby. I pomimo tego, że pudełko kosztuje niecałe pięćdziesiąt złotych, to tak naprawdę te pięćdziesiąt złotych mogłabym spożytkować na zakupy przemyślane, na takie produkty, które będę używała, których po prostu potrzebuję. Natomiast tutaj dostaję mnóstwo fajnych, naprawdę świetnych produktów, ale niekoniecznie w moim guście, niekoniecznie pod kątem moich potrzeb. No i okazuje się, że potem mam wielki problem z tym, żeby coś z nimi zrobić, bo niestety no po prostu nie używam ich i wtedy zaraz się za-, zastanawiam, co mam z nimi zrobić, więc albo z kimś się wymieniam, albo komuś oddaję, albo różnego, różnego tego typu mm, historie. Także to jest powód w sumie, dlaczego już tego pudełka nie będę na razie zamawiała. Po prostu muszę sobie chwilkę odpocząć. Będę śledziła oczywiście to, co znajduje się w innych pudełkach, czy w tym właśnie pudełku wrześniowym, październikowym BeGlossy. I jeśli będzie taka możliwość, to jeśli produkty mi się spodobają i już je zobaczę i to pudełko będzie nadal dostępne, to wtedy sobie zamówię. Myślę, że chyba w ten sposób pójdę. Podobała mi się ta idea, podobały mi się te nies-, takie niespodziewane właśnie pudełka, znaczy te niespodzianki, które w pudełkach się znajdowały, to, że właśnie to była taka niespodzianka. Ale jednak dochodzę do wniosku, że po prostu tych produktów niekoniecznie wszystkich potrzebuję i nie do końca właśnie w tej chwili mam taką potrzebę, żeby je posiadać, więc moja subskrypcja się kończy. Widzę też, że nie wszyscy lubicie oglądać tego typu filmy, więc na jakiś czas na pewno Wam dam spokój i na pewno już BeGlossy przez jakiś czas nie będzie. Zastanawiam się jeszcze nad Shiny Boxem, ponieważ nie miałam i obserwuję też co miesiąc, jak to tam wygląda, jakie produkty są w tych pudełkach i bardzo mnie kusi, ale mówię, pod, podjęłam taką decyzję, że na razie muszę chwilkę odpocząć od subskrypcji jakichkolwiek pudełek i może w, czy, za jakiś czas poczuję potrzebę. Potrzeba to jest w ogóle słowo klucz tutaj w tym całym filmie, bo zbyt dużo tego słowa się już pojawiło. I wtedy będę zamawiała, także zobaczymy, jak to będzie dalej. Ja mam nadzieję, że Wy będziecie ze mną i jeśli to będzie BeGlossy, czy Shiny Box, czy jakiekolwiek inne pudełko subskrypcyjne, to będziecie równie e, mile się bawić e, ze mną i oglądać te filmiki. E, także dziękuję Wam za oglądanie tego ostatniego właśnie filmu o BeGlossy i zapraszam do moich kolejnych filmów. Pozdrawiam, pa pa!